Jesteśmy Ola
i Wojtek i będziemy Wam pokazywać ośrodki narciarskie zimą z punktu widzenia dzieci.
Partnerem naszego kanału jest biuro podróży Hey Holiday.
Dziękujemy za wsparcie i serdecznie polecamy.
Cześć! Witam z ośrodka narciarskiego Ponte di Legno Tonale.
Stoimy teraz na przełęczy Passo Tonale, która tworzy naturalny, panoramiczny obszar narciarski położony na wysokości od 1883 na przełęczy do 3000 metrów nad poziomem morza na lodowcu. Oddziela ona dwie doliny, Valdisole i Val Camonica.
Ponte di Legno Tonale to jeden z najwyżej położonych ośrodków narciarskich we Włoszech.
Sezon narciarski trwa tu bardzo długo, od późnej jesieni aż do końca wiosny. Ośrodek narciarski Ponte di Legno Tonale tworzą cztery obszary narciarskie. Tonale, lodowiec Presena, Ponte di Legno i Temo. Razem oferują 41 tras zjazdowych o łącznej długości 100 km.
Pojedziemy teraz trasą czerwoną numer 36, czyli trasą przemytników,
Z doliny i przełęczy przemytników udajemy się na drugą stronę.
aby zjechać trasą numer 35. Dzisiaj jeździmy po tej stronie Tonale.
Natomiast jutro wjedziemy na lodowiec Presena i sprawdzimy Ponte di Legno i Temu. Jest tu fancross, ale niestety dzisiaj jest nieczynny, ponieważ odbywają się tu zawody i nie możemy go pokazać.
Jest też snowpark, tylko z powodu dużych opadów nocnego śniegu jest zamknięty.
Napadało prawie pół metra. Też byśmy sobie poskakali i wystartowali w takich zawodach.
Jesteśmy mile zaskoczeni tutejszą infrastrukturą, ponieważ wyciągi tutaj są bardzo nowoczesne. Są tu też dwa slalomy z pomiarem prędkości, ale niestety są zarezerwowane dla szkółek na trening. W Tonale mamy duży obszar dla dzieci i początkujących. Są tu orczyki, taśmy, przeszkody i szerokie i łagodne stoki.
Zjeżdżamy teraz czerwoną, kultową trasą numer 20 Alpino, która jest najdłuższą trasą w tym ośrodku i ma 4,5 kilometra.
A dlaczego kultową? Zobaczcie sami.
W ośrodku narciarskim Ponte di Legno-Tonale, czyli Adamello Ski, mamy 100 km tras, z czego
24 km tras niebieskich, 60 km tras czerwonych i 16 km tras czarnych.
całość obsługuje 30 wyciągów, z czego
4 gondole, 19 kanap, 3 orczyki i 4 taśmy.
a za mną kolejny slalom, ale niestety też jest zamknięty. Wszystko dziś jest zamknięte dla szkółek sportowych.
Główna część Tonale ma szerokie i łagodne stoki. Są tu też tereny dla początkujących i dzieci.
Natomiast po bokach znajdziecie trasy dla bardziej doświadczonych narciarzy. Po jednej stronie w Dolinie Przemytników oraz po drugiej stronie trasy na czele z najdłuższą i panoramiczną trasą w ośrodku, czyli Alpino.